Mamo, możesz się przez chwilę nie tłuc jak coś, ani nie kaszleć? A jak się nie spieszę, to jak zacznę gadać do tej kamery, to zajmuje mi to to nie wiem ile minut.
Tak jak widzicie, jest godzina czwarta czterdzieści jeden. Ja już jakiś czas temu wstałam, kilka minut temu. Poszłam sobie do kuchni po wodę, zrobiłam sobie kawę. Teraz czekam, aż się zaparzy. Dlaczego wstałam o tej porze? To nie żadne moje widzimisię, ale muszę dojechać na praktyki. Mimo że zaczynam je dopiero o siódmej trzydzieści, to muszę już teraz e, zacząć się szykować, no i dojechać, ponieważ trochę drogi przede mną. Tak więc pokażę Wam zaraz. Śniadanie chyba nie zdążę zjeść w domu, więc pokażę Wam, co zabieram ze sobą. No i drugi posiłek też będę zmuszona jeść na praktykach.
Tak jak widzicie, zabieram ze sobą dwa posiłki. Pierwszy, który tutaj mam, to jest moje śniadanie. Na śniadanie zrobiłam sobie taką sałatkę, która składa się z sałaty masłowej, z pomidorka, z kurczaka, z fileta z kurczaka. No i mam tutaj jeszcze świeży koperek i włoskie orzechy jako źródło tłuszczy. I tutaj, jak widzicie, mam dwie kromki ciemnego razowego pieczywa, które zaraz sobie zawinę w papierek. I to śniadanie właśnie nie zdążę go zjeść teraz, więc zapakuję je sobie i będę je sobie jadła w busie. I tutaj mam posiłek numer dwa, czyli moje drugie śniadanie. I jest to taka niby owsianka. Pierwsza warstwa to jest taka, jak robimy do klasycznej owsianki, czyli mam tutaj ugotowane na wodzie płatki owsiane, otręby i orzechy. Dodałam sobie. Następnie mam warstwę twarożku rozrobionego z jogurtem i posypanego stewią, żeby był słodki. No i tak jak widzicie, mam tutaj jeszcze spore jabłko pokrojone na mniejsze kawałki i posypane cynamonem. Tak więc tak się to wszystko prezentuje. Zaraz sobie to wszystko tutaj pozamykam. No i właśnie, tak jak widzicie, da się jak się tylko chce. Cześć, cześć, ja dosłownie przed chwilą wróciłam sobie z praktyk. To jest tak, że bus dojeżdża do mojej sąsiedniej miejscowości i z tej sąsiedniej miejscowości muszę sobie na piechotkę dojść jakieś sześć kilometrów na, no, na piechotkę z buta. Już nie chciałam fatygować mojej mamy, dzwonić po nią, żeby po mnie wyjeżdżała, bo sześć kilometrów to nie jest jakaś tam straszna droga. Ale powiem Wam, że strasznie się zjechałam, bo wczoraj cały dzień padało, dzisiaj rano również padało, więc nie spodziewałam się tego, że będzie deszcz, że będzie nagle świeciło słońce. Jest ogólnie bardzo, bardzo gorąco, dlatego też czuję się trochę zjechana. Dobrze, że sobie dzisiaj zapakowałam ze sobą, może widzicie, krótkie gadki, bo na praktykach trochę, trochę inaczej jestem ubrana.
Ale wzięłam sobie właśnie te krótkie gatki ze sobą do torby, żeby się ewentualnie w coś przebrać, jeśli będzie później ciepło.
Skanowanie zakończone. Uwaga! Reklin wykrył problemy wymagające uwagi. Aby je rozwiązać, kliknij w odpowiedni przycisk.
Dobra. Także tak, przebrałam się zaraz po praktykach, doszłam sobie te sześć kilometrów do domu, tak więc cardio chcąc nie chcąc zostało zaliczone, ale to nawet dobrze, bo ostatnio jestem jakaś taka mało chętna na robienie cardio, raczej wolę siłówkę, jeśli coś. Chociaż powiem Wam szczerze, że też mam z tym ostatnio problem, w ogóle mam problem z czasem, mam problem z wysypianiem się, z tym, żeby robić treningi wtedy, kiedy powinnam je robić, ale staram się to wszystko naprawdę jakoś ogarniać. Jestem po prostu przemęczona, tak mi się wydaje. I co? Znowu od soboty zaczyna mi się praca. Ech, powiedziałabym nawet, że to robota, a nie praca, bo... No dobra, nieważne, zaczyna mi się praca. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś uda mi się ogarnąć. Jestem teraz po prostu mega wypompowana. Wiem, że mogę wyglądać trochę dziwnie, powiem wam tutaj taką fajną aureolkę z moich włosów, bo mam pełno takich młodych włosków na głowie. E, także co, teraz idę się trochę ogarnąć, może najpierw sobie coś ugotuję, bo jestem też głodna. E, także ugotuję sobie jakiś obiad, pokażę Wam oczywiście, co mam dzisiaj na obiad. E, później się chyba wykąpię, mm, ogarnę się troszeczkę, przebiorę się w coś e, luźniejszego. A jeszcze pokażę Wam, w co się dzisiaj ubrałam. Taką torbę. Teraz zabieram się właśnie za jedzenie swojego obiadu i dzisiaj na obiad mam same dobroci. Mam tutaj przede wszystkim na samym spodzie dużą ilość liści świeżego szpinaku i świeżej sałaty masłowej prosto z mojego przydomowego ogródka. Dalej jest tutaj połowa malinowego pomidorka. Mamy też tutaj białą fasolę konserwową, czyli fasolkę z puszki, całkiem sporą ilość tej fasolki. Co ja tutaj jeszcze mam? Mam tutaj jeszcze filety z piersi kurczaka, które są w takiej fajnej przyprawie, bez żadnych dodatków glutaminianów i tych innych syfów. Taka fajna przyprawa właśnie z Lidla do kurczaka. No i mam tutaj jeszcze sosik na bazie jogurtu naturalnego, odrobiny musztardy takiej ostrej, octu jabłkowego i jeszcze w sosie dodatkowo jest świeży koperek również z mojego przydomowego ogródka. I jeszcze całą tę sałatkę oblałam sobie olejem rzepakowym. Ja nie bardzo przepadam za oliwą, ale nierafinowany olej rzepakowy do takich sałatek to całkiem właśnie fajna rzecz, tak więc on tutaj również jest. No i tak jak widzicie, jest tutaj też trochę czarnego mielonego pieprzu, zaraz sobie go, go tutaj dam więcej, ponieważ zawsze to podkreślam, że lubię wszystko jeść na ostro.
I tutaj jeszcze do obiadu mam taki dodatek, dwie tabletki, dwie piguły. Jest to po prostu magnez i żelazo. Dotychczas nie miałam żadnych problemów, nigdy jakichś tam specjalnych suplementów nie łykałam, ale teraz od kiedy zaczęłam ćwiczyć siłowo, to, to niestety muszę to robić. Tak więc magnez i żelazo do posiłku. Zaraz po właśnie zjedzeniu obiadu łyknę sobie te dwie piguły. Ugotowane różyczki kalafiora z keczupem, pół pomidorka śliwkowego, kilka sztuk marchewek pociętych w słupki, dwa plastry polędwicy i mamy tutaj jeszcze w miseczce całe opakowanie dwustugramowe serka wiejskiego ze szczypiorkiem, wymieszanego z sałatą masłową i z chili.